Pierwszy lipcowy weekend w Szczytnie minął pod znakiem szaleństw na wodzie. Wszystko za sprawą międzynarodowych zawodów w narciarstwie wodnym w slalomie Masuria Cup Szczytno dwa tysiące trzynaście.
Narty wodne myślę, że mogą stać się taką sztandarową imprezą, jeśli chodzi o Szczytno, dlatego że jak się okazuje, nasze jeziora są ulubione przez narciarzy wodnych. Wskazuje na to i impreza w tym tygodniu, i kolejna za tydzień. A myślę, że jeśli rozwiniemy to, czyli gdzieś tam powstanie jeszcze wyciąg narciarski, to również będzie się to cieszyć zainteresowaniem turystów, no i oczywiście mieszkańców. Oprócz tego, że takie zawody właśnie na szczeblu i międzynarodowym, i na szczeblu krajowym.
W narciarstwie wodnym rozgrywane są zawody w trzech konkurencjach: slalomie, skokach na odległość i w jeździe figurowej. A co liczy się w slalomie? Najszybszy przejazd przy najkrótszej lince. Janek Galinowski, mimo że specjalizuje się w skokach, postanowił wystartować w Masurii Cup Szczytno.
Tutaj mamy nartę do slalomu, która jest trochę krótsza, węższa. Ma dwa buty. Jeden wkładany, taki jak tutaj w nartach do skoków, a drugi wsuwany tutaj od tyłu. Jedna noga za drugą. No i ta narta służy do slalomu. Slalom się składa z sześciu boi, yy, które trzeba objechać. I po każdej objechanej prędkości narciarz zwiększa swoją prędkość o dwa kilometry na godzinę. Yy, I później linka zostaje skracana. Podstawowa linka to osiemnaście metrów, później jest szesnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć i dziewięć.
Zawodnicy z Polski, jak i z zagranicy uwielbiają przyjeżdżać do Szczytna, by startować w slalomie. Czemu? Wielokrotnie udawało im się pobić własne rekordy. Tak zwana miękka woda i brak odbitych od brzegu fal Jeziora Domowego Dużego pozwala narciarzom osiągać rewelacyjne wyniki.
Dzisiaj ze względu na to, że warunki są nieco lepsze niż wczoraj, zdecydowanie lepiej, zarówno jazda figurowa, jak i slalom.
Które e, miejsce pani zajęła?
Drugie, zarówno w slalomie, jak i w jeździe figurowej.
Czy cieszy się pani z wyniku?
Mógł być troszkę lepszy, na treningach miałam, uzyskiwałam lepsze rezultaty, ale zważywszy na to, że są i zawody, i też dzisiaj zdecydowanie więcej wiało niż na treningach, ogólnie tak.
Uczestniczyłem w jeździe figurowej oraz w slalomie w kategorii otwartej, czyli w kategorii najstarszej.
Jak ci poszło? Jakie miejsce zająłeś?
E, Jazdę figurową wygrałem, natomiast w slalomie byłem trzeci.
Największą trudność sprawia tak zwany syndrom piątej boi. Jak wiemy, przejazd w jedną stronę to jest wjazd w bramki i pokonanie sześciu bojek, tak, rozstawionych dwanaście i pół metra od osi motorówki. I po przejechaniu pięciu boi narciarz, już przychodzi do niego rozluźnienie i tą szóstą zwykle się potyka lub przewraca. Nie bez przyczyny tutaj organizujemy czwarty raz z rzędu Mistrzostwa Polski i nie bez przyczyny przyjeżdżają tutaj Niemcy i Białorusini. Tu ja już powtarzam się oczywiście, bo, bo, bo co roku to, to mówimy. Świetna woda, bardzo fajny akwen. Akwen na tyle dobry, że nie spiętrzają się fale. No w tym roku mimo dużych wiatrów, tak? Trochę były te utrudnienia. Natomiast będąc tu przez dwa tygodnie na obozie, narciarze nasi, jak i niemieccy bili swoje rekordy.
Pokazy jazdy na nartach i ewolucje mistrzów na wodzie zebrały sporą widownię na plaży miejskiej i w bazie Miejskiego Ośrodka Sportu. Jednak dla niektórych nie ma większej przyjemności niż samemu sprawdzić się na wodzie. To też gromada wielbicieli szybkości na wodzie czekających na swoją kolejkę wciąż się powiększała.
Impreza ta jest jedną z dwóch imprez w Polsce o tak wysokim poziomie. U nas w narciarstwie są homologacje i to one nadają jakby rangę tych zawodów. Tu jest homologacja ranking list. Tutaj wyniki są wysyłane do, do Europy, tak? I każdy zawodnik, który tu jakiś wynik zrobił, jest naniesiony na listę rankingową i istnieje na światowej liście, może się znaleźć w internecie. Poza tym też tutaj te wyniki, które robią, jakby są limitami do, czy przepustką do startów w Mistrzostwach Europy i Mistrzostwach Świata.
W ubiegłych latach rozgrywano tu Mistrzostwa Polski w slalomie. W tym roku po raz pierwszy rozegrane zostaną tu Mistrzostwa Polski na nartach wodnych w jeździe figurowej. Będzie to weekend trzynastego i czternastego lipca. Do bazy w Mosie już zaczęli zjeżdżać zawodnicy z całej Polski, by potrenować trochę przed startem. Każdy za tydzień przecież chciałby mieć jak najlepszy wynik.
Zapraszam wszystkich zainteresowanych na Mistrzostwa Polski, które odbędą się za tydzień. Myślę, że wiele będzie się działo, będzie wiele atrakcji. Oprócz tego, że będą narciarze, to również będą imprezy dodatkowe.
Co czeka nas przy okazji Mistrzostw Polski w narciarstwie wodnym w jeździe figurowej? Pokazy mistrzów, I szaleństwa wodne dostępne dla wszystkich. Ciekawe, kto pojawi się tym razem na szczecińskim akwenie w roli V I P-a. Paweł Papke? Krzysztof Hołowczyc? A może sam Mamed Chalidow? Cóż, żeby to sprawdzić, trzeba po prostu tam być. Na Mistrzostwach Polski w narciarstwie wodnym w jeździe figurowej trzynastego i czternastego lipca nad Jeziorem Domowym Dużym w bazie wodnej Miejskiego Ośrodka Sportu. Zapraszamy! Wielkimi krokami zbliża się do nas sztandarowa szczycieńska impreza.
Serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców naszego kraju, nie tylko, na wielkie wydarzenia, które w naszym mieście będą miały miejsce w dniach dziewiętnastego, dwudziestego i dwudziestego pierwszego lipca. Będą to Dni i Noce dwa tysiące trzynaście. Będzie się wiele działo, będą koncerty, wspaniali wykonawcy i oprócz tego wydarzenia dodatkowe, też dużo atrakcji dla dzieci. Zapraszam serdecznie.
Już dziewiętnastego lipca rozpoczynają się Dni i Noce Szczytna. Czekają nas trzy mocne uderzenia. Chodzi oczywiście o muzykę, wśród której znajdzie się rock, dance i muzyka związana z kultową postacią polskiej sceny big beatu i ze Szczytnem, z Krzysztofem Klęczonem. W związku z tym drugiego dnia Dni i Nocy w sobotę zapraszamy na koncert pamięci Krzysztofa Klenczona. Wieża ratusza w Szczytnie otwarta jest dla zwiedzających. Do trzydziestego września można podziwiać widok miasta z góry, a do tego obejrzeć wszelkie wystawy ustawione po drodze do szczytu wieży. Zapraszamy wszystkich do korzystania z wypożyczalni sprzętu wodnego, rowerów i do skorzystania z boiska do siatkówki plażowej Miejskiego Ośrodka Sportu w Szczytnie.